Na program zaprasza Kozlowna przy ratuszu.
Dzień dobry. Tomasz Hucał, Lubuska TV Horyzont. Witam w kolejnym odcinku programu Sport na Horyzoncie. Po raz pierwszy w naszym studiu gościmy dziś naszych ekspertów, znanych zielonogórskich dziennikarzy sportowych. Andrzej Flügel. Dzień dobry, Andrzeju.
Witam, witam, dzień dobry.
I Szymon Kozica.
Dzień dobry.
Tradycyjnie już oczywiście będziemy rozmawiać o bieżących wydarzeniach, choć w jednym z najbliższych odcinków także z tego studia spróbujemy choć delikatnie podsumować 2025 rok, ale zaczniemy od koszykówki, bo jesteśmy tak naprawdę kilkanaście godzin po meczu Zastalu z Anwilem. Meczu, który był niezwykle emocjonujący, mnóstwo ludzi na trybunach, dużo emocji. Ja zacznę od Szymona, bo myśmy wczoraj o tym rozmawiali na meczu, tak przewrotnie zapytam. Czy jesteś bardziej zadowolony ze zwycięstwa Zastalu, czy lekko zmartwiony tą trzecią kwartą, po której no miny nam zrzedły, a ty też dość dosadnie wtedy skomentowałeś tą trzecią kwartę, że tam to jednak najlepszy występ Zastalu nie był. To jak to jest?
Znaczy na gorąco pewnie dosadnie tę kwartę skomentowałem, ale pamiętajmy, że mecz ma kwart więcej niż tylko trzecia.
Dokładnie.
W pozostałych Zastal grał całkiem dobrze, jeśli nie bardzo dobrze, więc myślę, że można być zadowolonym i ze zwycięstwa, i z gry, a wnioski trzeba wyciągnąć.
No jak to powiedział trener Miłoszewski, wytnijmy tą trzecią kwartę, bo sam też o niej dość dosadnie trochę mówił na konferencji prasowej.
Wyciąć nie można, już się nie dam, ale można skorygować przed następnym spotkaniem.
No tak. Andrzeju, świetna promocja chyba koszykówki wczoraj, ten mecz, bo ty za każdym razem dość mocno śledzisz liczbę widzów na trybunach i wczoraj było 4662 osoby, zapamiętałem dokładnie. Fajny mecz, dużo emocji, to się chyba świetnie oglądało.
Oczywiście. Przypomnijmy, że to był mecz na ten czas dziewiątego zespołu z ósmym, czyli ze środka tabeli. To nie był lider z wiceliderem, a tutaj prawie 4666 dokładnie tak mówiono. No poza tym przez dwa sezony nie potrafiliśmy u siebie wygrać z Anwilem. Przez dwa te słabe sezony przegrywaliśmy u siebie. Tam wygrywaliśmy niespodziewanie, a tu przegrywaliśmy, także też fajna sprawa. No i przede wszystkim pokazało to możliwości zespołu i to jest najważniejsze. Na tle silnego rywala, pomijając kryzys w Anwilu z trenerem i tak dalej, to pokazało, że zespół ma możliwości.
No właśnie, słuchajcie, bo czy to jest już za wcześnie? No bo teraz będzie się wdzierał taki lekki hura optymizm, na pewno szczególnie wśród kibiców. Ale czy my już możemy mówić, że Zastal celuje w play-offy, chyba bardziej w play-iny, bo przypomnijmy widzom, że mamy teraz te Jak rodem z NBA, czyli 6 zespołów, które gra, już ma pewne miejsce w play-offie, a 4 kolejne grają w tym play-inie. Czy waszym zdaniem możemy już głośno mówić o tym, że będziemy się bić o te play-iny lub od razu play-offy, czy na razie, że tak powiem, kubeł zimnej wody, zobaczmy, co będzie w tych kolejnych spotkaniach, Szymon?
No, jedzmy nie chochlą, tylko łyżeczką. Widzimy, że zespół ma potencjał. Jest w tej chwili, zdaje się, na 8. miejscu po 11 kolejkach spotkań.
Zamienił się pozycjami.
Dokładnie zamienił się Zastal miejscami z Anwilem. No i to pokazuje, że na pewno jesteśmy w grze o play-iny, to bez wątpienia, a odpukać w niemalowane być może od razu o play-offy.
Andrzeju, no właśnie, bo za chwileczkę te 4 mecze jeszcze, jak dobrze liczę, i wtedy jest ta ósemka, która do Pucharu Polski się, że tak powiem, dostaje, czyli do tego turnieju finałowego Pucharu Polski. To jest chyba teraz główny cel, to miejsce w pierwszej ósemce.
No pomijając już Puchar Polski, o którym zawsze mówię, że to jest bardzo dziwny puchar, że 8 drużyn, dziewiąta za tydzień może być lepsza od ósmej, ja już nie startuję, ale nieważne. Samo pokazanie się w pucharze byłoby bardzo ważne na tle silnej czołówki polskiej, no bo to jednak silne zespoły, prawda? I nie graliśmy w pucharze również chyba, ja wiem, 3 lata?
No ładnych kilka lat.
Tak ładnych kilka lat, także szansa, poza tym szansa zgrywania się zespołu dalszego, szansa powalczenia o trofeum. W tamtym roku niespodziewanie Górnik Wałbrzych zdobył puchar, no możemy marzyć, prawda? Nikt nam tego nie zabroni. Także trzeba powalczyć i mi się wydaje, że zamieszczenie się w ósemce przez najbliższe 3 kolejki jest realne.
Powiedzcie, bo no, rozmawialiśmy kilka tygodni temu, gdzie tam, wiadomo, no, różne gorzkie żale, gorzkie słowa padały na temat niektórych koszykarzy Zastalu. Ten zamierzony chyba efekt trenera Miłoszewskiego został osiągnięty, czyli trener powiedział, tu już dwóch zawodników pakuje walizki, no spakował tylko słynny Rakicewicz, który w życiu nie zagrał ani...
Pytanie, czy zdążył rozpakować.
Czy rozpakował właśnie, tak.
Znaczy podobno szczególnie, że on tam bardzo lubił zmieniać mieszkania, więc to już chyba w ogóle mu nie wychodziło. Ale powiedzcie mi, jak dzisiaj, po tej takiej metamorfozie, bo moim zdaniem nastąpiła metamorfoza, jak wy dzisiaj oceniacie ten zespół? Javon Movmer to jest zupełnie inny zawodnik. No Garrison, ja już mówię o tym coraz głośniej, że założyłem samozwańczo jego fanklub. Ci zawodnicy zaczynają grać, chyba najbardziej chimeryczny z obcokrajowców moim zdaniem w tej chwili jest Patrick Cartier. Tak żeby zacząć rozmowę na temat tych nazwisk. I chyba najbardziej zawodzi mimo wszystko Phil Fayne, bo on teraz zagrał dobry mecz wczoraj z Włocławkiem, ale wcześniejsze mecze to nie był ten Phil Fayne z Kinga. Jak wy oceniacie ten zespół na dziś? Tych zawodników, których już mamy w tym zespole. Kto wam się podoba, kto wam się nie podoba? Nie wiem, może od Andrzeja tym razem zaczniemy.
Mi się wydaje, że to jest dowód, że trzeba mieć chłodną głowę w ocenie zawodników, szczególnie tych młodych Amerykanów, bo Czytuję fora kibiców i tam już po kilku kolejkach była straszliwa jazda, że to fatalni zawodnicy, jakiś szrot amerykański, że oni się nie nadają, a jednak się okazuje, że okrzepli i ten Momer rzeczywiście zupełnie inny gość na parkiecie niż na początku, prawda? Nie boi się wchodzić w akcje ofensywne, jak trzeba, to trafi. Również Cartier, mi się wydaje, to miał słabszy mecz z Anwilem troszkę, ale w poprzednim meczu z kolei on dobrze zagrał. Także to przykład, że trzeba poczekać trochę i że trener Miłoszewski miał nosa, tylko pytanie, co teraz zrobić, jeżeli szukamy dalej zawodnika zagranicznego, czy kogo tutaj, mówiąc brutalnie, odstrzelić z tego zespołu.
No o to będę za chwileczkę właśnie pytał, ale na razie jeszcze porozmawiamy o tych, których mamy, Szymon.
No właśnie.
Jak ty oceniasz ten... No jak zaczęliśmy od Amerykanów, to zacznijmy od Amerykanów, ten amerykański nabór.
No, ja nie odkryję Ameryki, jeśli powiem, że kluczowe było przyjście Lewisa i to, że on zdjął odpowiedzialność z innych koszykarzy, którzy no, nie do końca potrafili unieść ten ciężar, ta odpowiedzialność im ciążyła. No Lewis się nie boi, no, wchodzi pod kosz, wjeżdża, jak trzeba, rzuca za trzy, to nic, że nie trafi. Pierwszego, drugiego czy trzeciego rzuci jeszcze raz. I to jest bardzo ważne dla psychiki i dla otwarcia się tych ludzi.
W ważnym momencie.
Oni już wiedzą, że to nie na nich tutaj wszystko się skupia. Nie wiem, Mokmer, trener Miłoszewski wczoraj mówił o Garrisonie, że to dla niego cichy bohater, chyba Paweł Szczęśniak też w mediach społecznościowych to potwierdził. Ja chciałbym właśnie zwrócić uwagę też na Mokmera. No, 6 na 9 z gry, 5 na 6 za 2, 5 zbiórek, 5 asyst i współczynnik Ewal na poziomie 21, Garrison miał 22, także bardzo podobny. No, nie zapominajmy też. Zresztą on chyba dobrze otworzył ten mecz z Anwilem.
6 punktów chyba miał na początku i z tego co pamiętam, to jak Lockett zaczął szaleć, to trener delegował Movmera do krycia Locketta i Lockett przestał trafiać, bo to też było ważne, bo Movmer też przestał trafiać, ale on miał dużo takich zadań defensywnych. Polacy, bo no, o Szumercie mówiliśmy już tak dużo, że chyba nie ma co. No, wczoraj szybko złapał faulę, to nie był najlepszy mecz Kuby Szumerta. Ja tylko też wytłumaczę krótko Filipa Matczaka, bo on się pojawił i zaczął się już jakiś hejt, że dobrze trener go zdjął.
2 minuty grał chyba 9 sekund.
Tak, ale drodzy Państwo, Filip Matczak nie trenował przez kilkanaście ostatnich dni z zespołem, leczył kontuzję i tak naprawdę podobnie jak Mate Vucic w Anwilu, pojawił się wczoraj na ławce, bo się pojawił, trener chciał sprawdzić, czy się da. No Filip widać było w tej akcji, że jak szedł pod kosz, dostał taką czapę że tak powiem, mocną i jednak chyba później już ustalili, że nie będzie wracał. Michał Sitnik, bo wczoraj o niego było pytanie na konferencji prasowej i wczoraj trener po raz pierwszy powiedział taki długi wywód, że Michał musi być cierpliwy, bo ten dziesiąty...
Po raz drugi chyba już.
Tak, mało gra.
Poprzednio też tak mówił.
No właśnie, słuchajcie, no jest miejsce dla tego Michała Sitnika w Zastalu, czy nie ma miejsca dla tego Michała Sitnika w Zastalu? Jak myślicie?
Na pewno jest dla niego miejsce na treningu. Pytanie, dlaczego nie ma miejsca w czasie meczu? No chyba wczoraj trener Miłoszewski odpowiedział, ja muszę wygrywać, ja na boisku chcę mieć tych, którzy w danym meczu dają mi możliwość tego zwycięstwa. Jeśli ktoś wchodzi, wynik zaczyna uciekać, ten ktoś robi 2-3 błędy, no przepraszam bardzo, tak, robimy zmianę.
No dokładnie, to co?
Tak, ale wczoraj
Zostawiamy Michała Sitnika?
Ja wiem, że wczoraj
nie miał szans, żeby...
No tak.
tej zmiany nie było, no ale dobra, no miał jakiś pomysł na mecz trener Miłoszewski, wygrał ten mecz, nie korzystał z Michała Sitnika, no to nie wiem, czy trzeba to ten włos na czworo rozdzielać i pytać, dlaczego nie, bo to równie dobrze możemy zapytać, dlaczego nie wpuścił choćby na sekundę Chęcińskiego i tak dalej, i tak dalej.
Przedwczoraj... Tak, zrobił, tak.
No myślę, że to byłoby już bardzo odważne, no bo jednak mimo wszystko dość...
A ja myślałem, jak w przerwie, jak już to prowadzenie było takie całkiem okazałe, to już tak sobie z tyłu głowy układałem, a może gdzieś tam w końcówce, jak ten wynik będzie taki nadal, to dostanie szansę młody chłopak, który bardzo fajnie zagrał w sobotę, prawda, w meczu drugiej ligi.
Tak, tak. Bardzo fajnie, tak.
On naprawdę, naprawdę całkiem ładnie tam zagrał.
No i pewnie dlatego też dostał w pierwszym składzie, bo Andrzej był ostatnio na meczu,
Tak, oczywiście.
No, Szymon też, byliśmy razem, tak.
też byliście na tym Zastalem.
Byliśmy razem, tak.
No tam gra ta młodzież plus doświadczony Olejnik i tak to wygląda, ale fajnie chyba, to też jest fajne zjawisko, że zaczynamy powoli dawać szansę. Nie, oczywiście wczoraj żartowaliśmy trochę z Żana Tabaka, który lubił przyprowadzać na konferencje prasowe zawodników, którzy nie grali. Natomiast tak już całkiem poważnie, fajnie, że się unormowała ta sytuacja z tymi dwoma Zastalami tak naprawdę, bo to chyba są wciąż dwa osobne twory. Natomiast, że ci zawodnicy jednak coraz częściej pojawiają się w składzie pierwszego zespołu, nawet chyba, żeby poczuć atmosferę.
No ten drugi Zastal, ten młodzieżowy, to ma kłopoty w tabeli w tej chwili, bo ma 4-11 chyba bilans po pierwszej kolejce. Czyli tam jest na dole po prostu. No i tu będzie musiał ostro walczyć, żeby z tej ligi nie spaść. No ale to jest inny temat zupełnie. Ja jeszcze wrócę do Sitnika. Trener wczoraj wyłożył tą swoją filozofię o minutach gry i o hierarchii w zespole. No i tu tłumaczył wyraźnie. No. Zawodnik 11 gra mało, bardzo mało albo w ogóle, jak nie ma potrzeby. No i tak było. No.
Słuchajcie, właśnie a propos tego, co Andrzej powiedziałeś, bo wasze zdanie, czy Zastal, który jest w etapie restrukturyzacji, ma wciąż ogromne długi, no bo nie czarujmy się, że to jest klub, który jeszcze przez lata będzie wychodził z tego zadłużenia, powinien zagrać wa-bank, bo no, trener wczoraj powiedział, tak, przychodzi zawodnik z Afryki, więc prawdopodobnie ciągle mówimy o Konate, który Malijczyku, który ma dość ciekawe CV.
chyba że to jest ktoś inny, ale wątpię. Przychodzi szósty zawodnik, szósty obcokrajowiec. W polskiej lidze jest możliwość. Wpłacasz 100 tysięcy do kasy PLK, OBL-u i grasz sobie sześcioma obcokrajowcami. Tak robi wiele zespołów w naszym kraju, chociażby Start Lublin, który zapomina już w ogóle o Polakach i gra tylko obcokrajowcami. Nie idzie im to zbyt dobrze. Czy powinniśmy wpłacić te 100 tysięcy? Bo też pamiętacie, to chyba było na Media Dayu, to Andrzej tam nie był, ale Szymon, chyba ty byłeś, jak trener mówił, że jeżeli mamy wpłacać te 100 tysięcy, to teraz, a nie czekać do późniejszego czasu, bo to 100 tysięcy się rozkłada na większą liczbę meczy i tak nie boli. Co wy uważacie? Wpłacamy 100 tysięcy do kasy PLK i gramy tymi sześcioma obcokrajowcami, czy jednak mimo wszystko któregoś usuwamy ze składu albo rotujemy?
Znaczy ja bym właśnie zaczął od zastanowienia się, czy powinien się Zastal kogoś w tej sytuacji pozbywać. Mówimy o obcokrajowcach, mówimy o obcokrajowcach wysokich, czyli skrzydłowych bądź środkowych. I bardzo trudno mi jest na to pytanie odpowiedzieć. Tak jak mówiłeś, Phil Fayne no nie jest tym Philem Faynem, którego byśmy chcieli, którego byśmy sobie wyobrażali w tym Zastalu, natomiast on też ma mecze, w których dużo drużynie daje. Wczoraj w miarę solidnie zapunktował, na zbiórce tam szału nie było, no ale no był potrzebny w tej rotacji. Z drugiej strony w pierwszej piątce wychodzi Krzysztof Sulima i to nie pierwszy raz.
Sulima, po raz kolejny.
To tak jak też trener Miłoszewski wczoraj na konferencji mówił, no to jest jakiś sygnał, tak, dla Phila Fejna. Kolego, jeszcze troszkę musisz poćwiczyć, poprawić się, żeby w tej pierwszej piątce się znaleźć. Choć zwykle pewnie byłeś i wszyscy liczyli, że to ty będziesz w wyjściowym składzie. A odpowiadając na pytanie, 100 tysięcy patrząc na cały budżet to nie jest jakaś olbrzymia kwota, prawda? Myślę, że jednak zaryzykować.
Ja też tak myślę, a ty, Andrzeju?
Mam podobne zdanie, szkoda, bo się tworzy fajna paczka. Sami zawodnicy mówią, że jest fajna atmosfera, atmosfera pracy, zrozumienia wzajemnego. Trener też to podkreśla i szkoda byłoby jednego zawodnika usuwać, bo w tej chwili nie ma zawodnika, który by generalnie odstawał. Generalnie odstawał, tak, w tamtym roku, kto to był? Browning, tak? Browning, tak?
Tak, tak.
No gość, który od początku widać było, że odstaje, że jest słabszy, że trzeba będzie się z nim pożegnać. Tutaj tego czegoś nie ma i mi się wydaje, że trzeba zrobić wszystko, żeby tą stówę, że tak powiem, zapłacić i grać.
No też tak uważam, bo to nie jest, moim zdaniem jeszcze dorzucę tylko o rotowaniu, bo są też kluby, które rotują, ale one mają 7 obcokrajowców, to jest Legia i Śląsk, to jest myślą o europejskich pucharach, gdzie mogą grać oczywiście szerokim składem, znaczy mogły, bo Legia w sposób jakiś w ogóle zastanawiający odpadła z tej Ligi Mistrzów, gdzie Wygrywała 23 punktami do przerwy i po dwóch dogrywkach przegrała mecz. Ale oni grają 7 zawodnikami i w lidze zawsze jeden ogląda z trybun ten mecz. Ja uważam, że to jest demobilizujące, bo w tym momencie ten zawodnik no, traci trochę motywację do tego, żeby grać, więc ja też bym zagrał tą szóstką zawodników. Powiem tylko, bo sprawdzałem a propos Detreka Browninga, to też ciekawe imię. On wrócił do tej Gruzji i znowu jest tam gwiazdą, bo jasność, więc no jednak ta nasza liga najsłabsza nie jest, skoro wrócił do Gruzji. Chevon Lewis, to nazwisko już padło, o nim chciałbym trochę więcej porozmawiać. To jest absolutnie, że tak powiem, szalony zawodnik, ale tak naprawdę ten człowiek był nam potrzebny, bo on, tak jak powiedziałeś, Szymon, nie ma żadnych hamulców, żadnych blokad. 3 trójki to jest ta akcja z pierwszego meczu, kiedy 3 razy rzut nie trafił.
Tak, w jednej akcji dokładnie.
Ale w ważnym momencie rzucił.
Tak, ale wczoraj, słuchajcie, zachwycił słynnego redaktora Adama Romańskiego, bo w ogóle na YouTubie wczoraj mecz komentował Adam Romański. A że na YouTubie mecze komentuje jedna osoba z reguły, więc Adam Romański przez 40 minut chcąc nie chcąc musiał mówić o Zastalu, który wygrywa z Anwilem. I się tak trochę śmiejemy, bo Adam Romański tak w swoich komentarzach nie za bardzo pozytywnie wypowiadał się na temat Zastalu. I wczoraj Chevon Lewis tą trójkę na 53-39, którą rzucił w twarz Michała Kołodzieja. Patrzyliśmy na minę Michała Kołodzieja, no zniszczył go tak naprawdę tą trójką, gdzie Michał grał całkiem niezłe zawody w pierwszej połowie. To jest jakiś hit. Jak nam się udało ściągnąć tego zawodnika tak późno po lidze meksykańskiej? Inaczej. Czy wy się spodziewaliście, że dobra, kupujemy Chevona Lewisa, był świetny 6 lat temu, 8 lat temu, przyjeżdża z Ligi Meksykańskiej, Ligi dla Emerytów, bo tak się też o niej mówi. Spodziewaliście się, że takiego kozaka dostanie Zastal? Bo ja absolutnie jestem zszokowany.
Odpowiedź brzmi nie.
Dokładnie. Tam jeszcze, a propos, jeszcze wykonał akcję, obił piłkę o zawodnika.
No tak.
Sam sobie zrobił asystę, także
Bo Szymon wczoraj do nas poszedł, a myśmy się zagadali, ja nie widziałem tej akcji do końca. Szymon mówi, czy mu zaliczyć asystę? Ja mówię, nie wiem. No to się dopiero w telewizji zobaczyło.
obił o rywala i jeszcze zdobył punkty.
No tak.
Rzadko się to ogląda, nie?
Akcje, które, nie wiem, pewnie kiedyś tam z NBA znaliśmy, że zawodnik wrzucając piłkę z autu obije o rywala i sobie spod kosza zdobędzie łatwe 2 punkty.
Ma fantazję gość.
Tak właśnie Chevon zrobił, ale tam też była przecież w kontrze akcja 2+1, no były naprawdę wjazdy pod kosz, penetracje i odrzucanie na obwód. Ten człowiek potrafi zagrać, wczoraj przynajmniej, pokazał, że potrafi zagrać wszystko w różnych kombinacjach z każdym kolegą z zespołu.
No.
No i na całkiem dobrej skuteczności, bo za dwa to było w okolicach 60%, gdzie w pierwszym meczu, w tym debiucie, no tam jeszcze nie było aż tak dobrze, tam było chyba 6 na 12, ale no wiadomo, debiut ujdzie, zwycięstwo,
20 punktów, 21.
dobrze zapunktował, jest okej, teraz pokazał, że
Tak.
No facet ma w dwóch meczach średnią punktów ponad 25 punktów na mecz, tak? Aż strach się bać, co zrobi z Krosnem. No.
No,
no zobaczymy.
To
zobaczymy, no właśnie.
jest jakby kolejny temat. Natomiast on rzeczywiście, to o czym mówisz, 67-66, bo ja sobie jeszcze wieczorem oglądałem ten mecz na spokojnie. 67-66, robi przechwyt, robi and one, tak zwane 2+1 i no bo to był ten moment, w którym wszyscy zaczęliśmy się bać.
Tak, bo no, złapał swój rytm Anwil, punktował, punktował, Zastalowi nie wychodziło, trochę nonszalancji w tym było, jak też mówił trener Miłoszewski po spotkaniu. No i kto wie, czy jakby Anwil nie wyszedł na prowadzenie, no to teraz możemy gdybać, co by się działo. No na szczęście nie wyszedł i skończyło się, jak się skończyło, a impuls dał no, nie kto inny jak Chevon Lewis właśnie.
Można podsumować, ma chłop fantazję, a jeszcze umiejętności do tego. Takiego kogoś taki ktoś nam był bardzo potrzebny.
No i przyszedł z Ligi Meksykańskiej, gdzie naprawdę z reguły odcina się kupony do emerytury, już jak brzydko mówię, a on naprawdę, no on ma 32 lata, więc też i jest też dla mnie ogromnym zaskoczeniem, bo mnie nie było na tym Media Dayu, kiedy on się wypowiadał przed kamerami. Dlatego wczoraj byłem zaskoczony, ten człowiek, bo z reguły tak szaleni zawodnicy są też szaleni na konferencjach prasowych, a on wczoraj mnie zaskoczył taką długą wypowiedzią, bardzo pełnymi zdaniami odpowiadał na wszystkie. To jest chyba najdłużej mówiący koszykarz na konferencjach prasowych w ogóle.
No, z obcokrajowców, bo Polacy potrafią też swoje wywody snuć dość długo.
Z obcokrajowców, tak. Tak, ale tak, no niektórzy trenerzy nie potrafią, ale to o tym już też rozmawialiśmy, to takie żarty. Andrzeju, zadam ci to samo pytanie, które zadałem wczoraj trenerowi Miłoszewskiemu. Mecz z Krosnem. O co powinniśmy się najbardziej bać? O to, że się rozluźnimy, tak jak wczoraj w trzeciej kwarcie, bo powiemy, a przyjeżdża zespół, który wygrał dwa mecze, czy dalej o to, co się wczoraj śmiał trener Miłoszewski, bo bał się najbardziej trener Urlep, czyli żeby się nie przejeść. Też
Nie, no myślę, że tam są tak na tyle świadomi zawodnicy, że się nie przejedzą, a mówił wtedy Miłoszewski, że Amerykanie to pierogów, nie, kapusty z grzybami, grochu nie wcinają na Wigilię. Ja myślę, że kwestia głowy, to o tym też mówił trener Miłoszewski, kwestia głowy, żebyśmy nie podeszli na zasadzie, a tam outsider 2 na 9, tak, 2, nie wiem, 2 na 9, to co to jest, to czemu nie?
2 na 9, tak, dokładnie.
Tam się zmienił trener, tam się zmieniło, tam jest nowe życie, mają jakoś, wygrali mecz przecież niedawno, teraz, ostatnio, zresztą pozbawili, po tym meczu trener rywali skończył karierę w tym klubie i jest nasz były trener zresztą tam.
Skończył karierę. Dokładnie.
Dlatego myślę, że nie można ich absolutnie zlekceważyć.
Trzeba mieć po prostu, nie można wyjść na luzie, nie można tak w trzeciej kwarcie rozluźnić się na zasadzie, a i tak wygramy. Nie. Pamiętamy takie mecze, kiedy Zastal był, Stelmet wtedy był bardzo mocny, że przez dwie kwarty się chłopcy spokojnie pykali i dopiero podkręcali tempo. Tutaj tak nie będzie i trzeba po prostu pokazać swoją. Poza tym fajnie by skończyć rok z bilansem 7-5. No. Byłoby bardzo fajnie.
Słuchajcie, bo ja spoglądam w notatki, do końca tej pierwszej rundy, która decyduje o tej ósemce w Pucharze Polski, mamy tak: Krosno u siebie, Sopot u siebie 6 stycznia, jedziemy do Śląska, bo tam jest ta zamiana w terminarzu, mieliśmy grać u siebie, gramy na wyjeździe i jedziemy do Dzików Warszawa. Tak naprawdę wszędzie jest różnica jednego zwycięstwa. Mówię o tabeli. Czy waszym zdaniem taki terminarz daje takie realne szanse na tą pierwszą ósemkę? Krosno u siebie, Sopot u siebie, Śląsk na wyjeździe, Dziki na wyjeździe. No, tak naprawdę mocne zespoły, bo Śląsk co prawda bardzo chimeryczny, ale szeroka kadra i gramy we Wrocławiu, zakochanym w koszykówce. Dziki Warszawa ja widziałem na żywo, to za chwileczkę też wam o tym opowiem, bo widziałem ich w Lublinie. Natomiast co wy o tym myślicie? Wejdziemy do tej ósemki z takim terminarzem?
Znaczy, no mocne zespoły, tu nikt się nie położy na parkiecie, bo Zastal wygrał 3 mecze z rzędu, to nie wiem, musimy oddać im też swój mecz. Tutaj tak jak, to też nie jest żadne <clears throat> odkrycie, ale trenerzy, zawodnicy przed każdym meczem mówią, my musimy patrzeć na siebie, na swoją grę. Okej, rywale są, nie będziemy układać taktyki wyłącznie pod to, co oni grają, żeby grać przeciwko nim, tylko musimy zagrać swoją najlepszą koszykówkę, zacząć dobrze, tak, wyjść na parkiet z ogniem i w ten sposób można wygrać z każdym i w każdej hali. I myślę, że na tym się musimy skoncentrować. Ja powiem tak. To są rywale, z którymi jesteśmy sobie w stanie poradzić i pozostać w tej ósemce aż do czasu Pucharu Polski.
Tym bardziej, że poza Krosnem wszystkie zespoły też walczą o ósemkę.
Tak.
Są bardzo blisko, ale one też będą gdzieś traciły punkty. Przecież też muszą, nie wygrają 4 meczów przecież też. Także myślę, że jest realna szansa być w tej ósemce. Przynajmniej myślę, że przynajmniej 2 mecze z tych 4 trzeba wygrać. No.
No myślę, że 2 to jest minimum.
Minimum.
Może nawet 3.
A może nawet 3.
Prawda jest taka, <clears throat> znaczy Śląsk gra teraz z Anwilem. Chyba nawet teraz jak nagrywamy ten program, czyli dziś.
Ostatni mecz tego
Tak, trenera Kożana. Znaczy nie, dzisiaj nie, bo grali wczoraj, Anwil grał wczoraj u nas, ale to jest za kilka dni w tej kolejce.
Drugie święto chyba.
Chyba tak, to tam gra Śląsk z Anwilem, natomiast Krosno jedzie dziś do Legii, o, w ten sposób. Co do, powiem wam tylko odnośnie Dzików, Dla mnie to jest zespół, który my możemy zdominować pod koszem, co nie jest tak oczywiste. No, tą rotację wysokich zawodników mamy taką, jaką mamy. Tam jest słynny Łukasz Frąckiewicz, który przeszedł z GTK Gliwice. No jest to zawodnik, który jak na polską ligę punkty robi, bo jest wysoki i jest taki...
No i chyba trochę krzywdy zrobił Zastalowi w ubiegłym sezonie.
Tak. I jest taki jeden szalony zawodnik z tej grupy obcokrajowców. Nie chcę teraz przekręcić jego nazwiska, więc go nie wymienię. Natomiast Dziki jako tak, to będzie pojedynek szalonych koszykarzy, bo jest słynny Horton w Dzikach Warszawa, który gra bardzo podobnie jak Chevon Lewis. On nie ma absolutnie żadnych hamulców. To jest człowiek, który w meczu w Lublinie w pierwszej kwarcie rzucił 19 punktów i rzucał za 3 po prostu jak automat, a jeżeli widział, że za 3 mu się nie opłaca rzucić, to czekał na rywala, ten go faulował, rzucał osobiste, więc jest szalony. Ja też twierdzę, że powinniśmy w tej ósemce być. Ja jestem optymistą, więc myślę, że możemy w ogóle skończyć tą rundę gdzieś w okolicach 6. miejsca, aczkolwiek meczu ze Śląskiem się boję, bo ten Śląsk u siebie gra naprawdę dobrze, na wyjazdach jest chimeryczny, bo on tam wygrał co prawda właśnie w Krośnie, ale już teraz w Ostrowie Śląsk nie istniał, tak? To też jest lekko szalone. Panowie, kończymy tą rozmowę o Zastalu. Ja zapraszam 20, spoglądam notatki, 27 grudnia, godzina 20, hala CRS. Bądźmy z koszykarzami Zastalu na meczu z miastem Szkła Krosno, tak się pięknie nazywa ten klub. Zapraszamy serdecznie, kibicujemy, odliczamy te kolejne, odcinamy te kolejne mecze do pierwszej ósemki, do końca tej fazy zasadniczej, pierwszej rundy fazy zasadniczej. Panowie, ja wam serdecznie dziękuję. Dużo zdrowia na święta, dziennikarzom z reguły sportowym wesołych świąt to się życzy, spokojnych świąt, bo my w święta z reguły od wielu, wielu lat zawsze pracowaliśmy, przynajmniej w ten drugi dzień świąt, tak się jeszcze robiło papierową gazetę, to bo inaczej teraz każdy z nas tak naprawdę już mniej tego papieru, mniej tego przy tym papierze działa, ale dużo zdrowia wam przede wszystkim życzę na te święta. Andrzeju, tobie szczególnie, żebyś, że tak powiem, ponaprawiało ci się wszystko, co tam gdzieś tam boli, bo to wiadomo, każdy z nas Nie jest źle, nie jest źle.
Jeszcze nie jest tak źle.
Życzę wam dużo zdrówka. Widzimy się na kolejnych meczach i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku. Szczęśliwych, wesołych i zdrowych. Andrzej Flügel
I nawzajem, dziękuję bardzo.
i Szymon Kozica.
I spokojnych, ażeby przy wigilijno-świątecznym stole można było miało się z kim pogadać, a nie tylko pokłócić.
Najlepiej o sporcie, nie o polityce wtedy, bo to, chociaż o sporcie też się Dziękuję serdecznie Państwu.
można.
Państwu również życzę wszystkiego najlepszego. Sport na Horyzoncie. Zapraszam na kolejny odcinek po świętach. Porozmawiamy w tym samym składzie i w tym samym miejscu na temat tego, jaki był 2025 rok w zielonogórskim sporcie i czego byśmy sobie życzyli na ten rok 2026. Tomasz Hucał, do widzenia.